Hyundai Genesis to nie jest zwykły Hyundai, wariacie. To prawdziwie sportowa fura, która siedzi nisko i prowadzi się zajebiście. Żadnego udawanego sportu jak w przednio-napędowych Audicach. Tu mamy prawilny napęd na tył, a to robi różnicę. Ale coś, co mnie rozpierdala w tym aucie, to ta linia dachu. No ja pierdolę. Wygląda to zajebiście. Jest agresywnie, jest nisko, jest szeroko. Tak powinien wyglądać sportowy wóz. Wnętrze? No cóż, jest. Nie wygląda jakoś wybitnie i nie jest zrobione z najlepszych materiałów. Ale to nie pasacik do robienia tras, tylko auto do czerpania radochy z jazdy. Silniki są dwa, oba zajebiste. Pierwszy z nich to dwulitrowa uturbiona jednostka, której korzenie sięgają Lancera. Jest wyrywna, dobrze się modzi i raczej się nie psuje. Ale jak chcesz coś grubszego, to jest też V6 3.8, które brzmi przepięknie i sprawia, że Genesis zapierdala jak trzeba. Podsumowując, to naprawdę świetna sportowa fura, której nie widuje się codziennie na ulicach. Jak chcesz czegoś innego niż Mustang czy BMW, to Genesis to naprawdę ciekawa opcja. Wariacie.